Cześć! Szukamy dzisiaj okazji, które mogą przynieść nam zyski. Przedstawię trzy walory, które właśnie znalazły się w świetnym miejscu na potencjalne wzrosty. Jeśli chcesz być o krok przed rynkiem, zostań ze mną i sprawdź, co warto obserwować. Ja mam na imię Rafał z grupy Gambit Tradera. Zachęcam Was do subskrypcji kanału oraz dołączenia do naszej grupy Discord, a link do grupy znajduje się w opisie filmu. Przechodzimy sobie do pierwszego waloru, którym jest radium. Zobaczymy dzisiaj trzy różne wykresy, na podstawie których my sądzimy, że już jesteśmy technicznie w dobrych miejscach do tego, by rozpocząć jakiekolwiek, być może większe wzrosty. I nasz pierwszy walor, mieliśmy strefę akumulacji, wystrzał, po czym na spadkach Bitcoina dojechaliśmy z powrotem w miejsca, z którego rozpoczął się cały ten ruch wzrostowy, tak? Mieliśmy tutaj przebicie kluczowego dołka, potwierdzające nam większą korektę i zgodnie z, z tym, co tutaj widzimy, dotarliśmy do miejsca atrakcyjnego, by znów próbować grać to do góry. Co tutaj jest ważne na tym wykresie? Ważne jest to, by najniższy dołek, który aktualnie jest na jeden przecinek dwa trzy dwa sześć, nie został przebity. Jeżeli ten dołek zostanie przebity, to będzie to bardzo zły sygnał do tego, by tutaj zawierać jakiekolwiek pozycje i to jakby zaneguje nam całość tego, co tutaj teraz obecnie omawiamy, więc wybicie tego all time low w tym przypadku będzie negacją tego scenariusza i nie możemy w, jak, w jakikolwiek sposób otwierać tutaj pozycji long. Ale teraz sobie też powiedzmy, co musi się wydarzyć, żeby tą pozycję otwierać, no bo to jest dla nas w chwili obecnej najważniejsze, tak? Więc przejdźmy sobie na czterogodzinowy interwał. Widzimy na czterogodzinowym interwale jakąś małą wymianę zleceń, gdzie rozpoczął się jakiś ruch wzrostowy i dostaliśmy pierwsze jakieś wybicie czyszczące tego kluczowego wierzchołka i ten wierzchołek na chwilę obecną jest dla nas kluczem do tego, by mówić tutaj o jakichś większych wzrostach. I te wybicie musi tutaj nastąpić ładnie, zamykając się korpusami świec. Jeżeli te korpusy się nam tutaj ładnie zamkną powyżej tego poziomu, to będziemy mogli mówić, że na korekcie będzie można próbować, będziemy szukać miejsca do dołączenia się, by ewentualnie bra- brać to właśnie już na pozycję long, licząc na jakieś większe zyski.
Jeśli tutaj pojawi się nam jeszcze dodatkowa struktura korekty, bo przypominam, to powinna być nasza jedynka z fal Elliotta, no to będzie to dodatkowym atutem do tego, by tą pozycję ciągnąć do góry. Czterogodzinowy interwał jest to kluczowy wierzchołek dla tego, dla tego interwału, a by mówić, by nasz, nasz walor rosnął tutaj jeszcze, jeszcze wyżej, być może po nowe, po nowe A T H, no to następną przesłanką do tego będzie wybicie poziomu trzech dolarów. I tutaj będziemy sobie to bacznie obserwować na grupie, co się z tym dzieje. Jeżeli jakieś sygnały na, na grupie pojawią się takie, sygnały na rynku pojawią się takie, by wchodzić w ten rynek, no to my sobie będziemy szukać pozycji, miejsca, by, by, by po prostu tą pozycję tutaj otworzyć. Następnym walorem jest Sand. Popatrzmy sobie z wyższego interwału. Tutaj ten wykres jest znacznie dłuższy. Mamy tygodniowy interwał, gdzie rozpoczynamy jakby już historię w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i po wystrzale dostaliśmy ogromne spadki. Te spadki już bardzo się wypłaszczyły w tym miejscu i patrząc już z tego tygodniowego interwału możemy dostrzec, że najniższym dołkiem jest poziom zero przecinek dwa zero siedem siedem i on na chwilę obecną jest ładnie utrzymywany. Ta strefa, która wynika z pieniędzy, które zostały położone w tym miejscu, które spowodowało również później ten wystrzał do góry, jest teraz najważniejszym, najważniejszą strefą do tego, by ponownie zobaczyć tu jakieś wzrosty. Być może docelowo powinniśmy tutaj otrzymać nowy wierzchołek zgodnie z tym, co technicznie tutaj widzimy. Czyli dostaliśmy przebicie, mamy lokalną korektę, dotarliśmy do ciekawego miejsca i teraz schodząc na niższy interwał, zejdźmy sobie na dniowy interwał, możemy zaobserwować, że kluczowym wierzchołkiem dla nas będzie na chwilę obecną ten wierzchołek, czyli zero przecinek trzy sześć siedem osiem. Jeżeli ten wierzchołek zostanie pokonany, pokonany, super, będzie to dla nas sygnał do tego, że po korekcie również będziemy mogli wejść w, w ten rynek, czyli dostaniemy znowu wyjście ponad szczyt i na korekcie będziemy mo- mogli szukać pozycji do tego, by ciągnąć już to do góry. Jednakże co ja bym tu jeszcze chciał zobaczyć? Ja bym tu chciał zobaczyć większą wymianę zleceń. Jeżeli ta wymiana zleceń tu trosze-, troszeczkę potrwa, czyli będzie, będzie widać, że tu jest wprowadzany znowu kapitał, tu są wprowadzone znowu, znowu pieniądze. Będzie to na pewno dużo lepszym sygnałem i potencjalną informacją dla nas, że my być może już z tej strefy będziemy rosnąć. Czego tutaj, tutaj też nie, co się tutaj nie może zdarzyć? Również nie możemy wybić tego all-time low. Jeżeli wybijemy all-time low, czyli będziemy tutaj, nie, nie pojawi się tutaj nam wymiana zleceń lub po tej wymianie zleceń będzie cena pomimo tego schodzić na dół i wybije nam tego, ten, ten poziom, no to to jest, nie będzie dla nas żadną przesłanką do tego, żeby otwierać tutaj pozycję długą. Także przed tym też przestrzegam, że w takich miejscach nie otwieramy pozycji long, bo jest tanio, tylko szukamy sygnału popytu na rynku, pojawienia się popytu na rynku, by ciągnąć ten rynek zgodnie już później z trendem po złamaniu, tak? Po złamaniu tych lokalnych struktur korekcyjnych. Kolejnym i ostatnim walorem to jest Z B C N, o którym też już wcześniej mówiłem. Dostaliśmy tutaj piękną konsolidację, wymianę zleceń. Oczywiście ten coin, jak widzicie, jest dość młody, bo początek jest z, z maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i obecnie po wyjściu z konsolidacji złamali, złamaliśmy pięknie ten cały, tą, ten cały ruch, tak? I co tu mi się podoba? Podoba mi się to, że cena trafiając w to miejsce, dostaliśmy piękną korektę, czyli zebraliśmy już płynność osoby, które ewentualnie chciały uciec z tego miejsca, które chciały uciec z tego miejsca, bo były uwięzione ze swoimi zleceniami. Ta cena nam w tym miejscu zrobiła taki ruch korekcyjny i to na przyszłe wzrosty na pewno będzie dla nas dużo lepszą już przesłanką do tego, że będzie nam łatwiej te miejsce już pokonać. Co w tym momencie musiałoby się wydarzyć, by te wzrosty tutaj mogły się rozpocząć? Pierwsza rzecz, no to zejdźmy, zejdźmy sobie na niższym interwale. Widzimy, że zaczyna się tu nam budować jakaś wymiana zleceń w tym miejscu. Były ostre spadki wywołane przez Bitcoina. W tym miejscu mamy teraz wymianę i jeżeli z tej wymiany zaczniemy wychodzić z tego kanału górą, to również będzie można próbować tą pozycję zajmować. Aczkolwiek trzeba zwrócić uwagę tutaj na to, że kluczowym wierzchołkiem do pokonania całego tego ruchu korekcyjnego, który mamy akurat wyglądający w ten sposób, jest ten wierzchołek. Już sobie popatrzymy, ten jest najwyższy. Zaznaczymy sobie go na zielono, czyli zero przecinek zero zero jeden pięć trzy jeden pięć będzie dla nas dopiero przesłanką do tego, by brać ten walor do góry. Taką już bardziej, bardziej pewną niż wyjście z tej konsolidacji. Co ja bym tu jeszcze mógł e, powiedzieć, by ten wykres dla nas bardziej sprzyjał niż w chwili obecnej. Jeżeli obecnie tutaj tworzy się nam jakiś, mm, jakiś, jakaś wymiana, wymiana zleceń i my zrobilibyśmy nowy dołek, chociażby czy, czy, czyszcząco, powiedzmy jakiś spring, tak, to, to już w tym momencie e, mogłoby nam przestawić ten kluczowy wierzchołek, e, gdzie mamy dość wysoko, na, tą, na, ten, na ten aktualnie zaznaczony, czyli na poziomie zero przecinek zero zero jeden zero dziewięć i to będzie na, dla nas na pewno dużo bardziej korzystne, jeżeli tak, takie coś by się wydarzyło, a niekoniecznie by nam to za, zanegowało całą tą strukturę. Więc też tutaj będziemy sobie bacznie to oglądać. Mamy alercik jeden i drugi zaznaczony, by sobie to móc obserwować, co się tutaj na tym walorze dalej będzie działo. Czego bym nie chciał zobaczyć? Nie chciałbym zobaczyć na pewno wybicia tego dołka, i, a przede wszystkim już tego all, all time low, czyli jeżeli tutaj wszystko będzie zgodnie z tym, co my sobie zakładamy, to z tej, z tej strefy, nawet zaliczając wybicie tego dołeczka czyszcząco, będzie to dla nas dobrym sygnałem, że jeżeli cena wyjdzie już z tego rejonu, zamknie się ładnie korpusami nad, tych, nad, nad, nad tymi poziomami i dostaniemy korektę, to będzie to dogodne miejsce do tego, by szukać pozycji long na tym walorze. To tyle w dzisiejszym materiale. Zostaw lajka i komentarz pod filmem, a jeśli szukasz więcej takich walorów, które znajdują się w ciekawych miejscach, koniecznie dołącz do nas, naszej społeczności Discord. Do zobaczenia na grupie. Cześć!